Ale się porobiło w tej Tibijce. Moi drodzy, mamy czwartą zapowiedź zimowej aktualizacji, w której dowiedzieliśmy się, że Cipsoft, czyli Tibia, wprowadzi narzędzia, za które usuwała konta jeszcze rok temu. Halo, halo Tibia, witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, ja już nie wiem, ile tych filmów w przeciągu ostatnich kilku dni wrzuciłem, ale ostatnio bardzo dużo się dzieje, także drogi widzu, jeżeli jeszcze nie pozostawiłeś subskrypcji, zapraszam serdecznie, przebiliśmy 26 tysięcy, za które bardzo dziękuję. Pozostało jeszcze do ukończenia celu 74 tysiące. Dzisiaj sobie opowiemy o tej czwartej właśnie zapowiedzi. Być może zadacie pytanie, dlaczego nie o trzeciej stronie, przecież trzecia zapowiedź też była. Moi drodzy, tam jest jakiś content dodany a la Soul War, będzie jakaś kraina z bossami oraz innymi. Nie jest to takie ważne na ten moment, okej? Może sobie w podsumowaniu wszystkich teaserów tam wrócimy. Generalnie myślę, że taki bardziej endgame'owy content, więc dla tej śmietanki topki tibijskiej może Veilor będzie miał gdzie potrenować swój movement, żeby jeszcze lepiej dropić Grand Sanguine itemy. Także trójeczkę sobie pominiemy. Dzisiaj skupimy się na czwóreczce, bo są dwie najważniejsze zmiany. No i pierwsza zmiana, myślę, że tutaj dla magicznych postaci jest po prostu idealna. A dlaczego? Już opowiadam. Tak jak wcześniej miałeś możliwość puszczenia runy albo na miejsce atakowanego potwora, czyli use on target, albo używałeś opcji crosshair, czyli puszczałeś runę tam, gdzie twoja myszka była, ale musiałeś to oczywiście zaakceptować kliknięciem, żeby ta runa poszła. Od przyszłej aktualizacji, czyli gdzieś od początku grudnia, będziesz mógł puszczać automatycznie tą runę tam, gdzie jest twoja właśnie myszka. Nie będziesz musiał już akceptować tym kliknięciem, żeby poleciała runa. Będziesz mógł bezpośrednio kliknąć jeden guzik i tam, gdzie będzie twoja myszka, tam poleci oczywiście runa. Ja jak jestem na RP-ku, oczywiście również z tego bardzo skorzystam, ale myślę, że magiczne postacie mają tutaj bardzo duży plus, mają bardzo dużą przewagę. Myślę, że to bardzo ułatwi grę magicznymi postaciami, wszak pod praktycznie każdym filmem możemy zauważyć, jak ludzie piszą o rebalansie postaci, no to mówią o tym, że magiczne postacie potrzebują buffa. Tutaj buffa mamy naprawdę ogromnego, aż sam zastanawiam się, czy nie zaloguję się na jakiegoś swojego MS-a, odkopię swojego 400 MS-a z DI i chętnie pójdę na jakiegoś godzinnego hancika, żeby sprawdzić, czy faktycznie to robi aż taką dużą różnicę. No i moi drodzy, tutaj przechodzimy do tytułu odcinka, bo jeżeli ktoś wie, a może nie wie, w tamtym roku, pod koniec tamtego roku była wielka masa deletów postaci, gdzie przez, nie wiem, tydzień, może 2 tygodnie, codziennie Cipsoft, czyli Tibia, usuwała postacie za używanie nielegalnego oprogramowania. No i oczywiście było wielkie spektrum różnych nielegalnych oprogramowań, jak automatyczne nakładanie stone skinów lub might ringów, automatyczne zjadanie potrawki albo używanie danego czaru, jak było czerwone HP. Było również makro, dzięki któremu jednym kliknięciem myszy mogłeś triggerować dwie akcje, czyli na przykład, nie wiem, dajmy na to scroll w górę, robi to, że siochasz swojego kumpla i rzucasz sobie ultimate mana potiona, na przykład na druidzie, wiadomo, o co chodzi. Albo używasz Exury Med Ico i przy okazji używasz Strong Mana Potiona, na rycerzu oczywiście. Za takie coś Cipsoft oczywiście banował, a raczej usuwał postacie. No i również między innymi za to, że w momencie, gdy chciałeś puścić AWA albo GFBK, no to klikałeś guzik striggerowania tej runy i przy okazji od razu było kolejne zadanie w tym makro, czyli zaakceptować tą akcję. Czyli dosłownie ta opcja, którą przed chwilą opisałem, która będzie wprowadzona zimową aktualizacją, za takie używanie makro również Cipsoft usuwał konta. Na ten moment, jeżeli chcesz w taki sposób grać, tak jak właśnie Tibia zapowiada zimową aktualizacją, że będziesz mógł, jest za to ban. Jest to bardzo podobna sytuacja do tego, zanim wprowadzili zbieraczkę, również zdarzali się gracze, czasem ja, którzy używali nielegalnej zbieraczki. No w sumie sam nagrywałem poradnik na ten temat, jak ją skonfigurować, więc akurat za zbieraczkę, z tego co wiem, nie było żadnych banów. Wydaje mi się, że dosyć mocno populacja Tibi by na tym ucierpiała. Tutaj, jak widzimy, mamy kolejne makro wprowadzone do gry, czyli coś, co gracze wcześniej używali i było to nielegalne, teraz jest wprowadzane i będzie można z tego skorzystać legalnie w grze. No ale moi drodzy, spokojnie, to jest tylko pierwsza opcja, która wprowadza nas w czwartą zapowiedź zimowej aktualizacji. Druga wydaje się naprawdę interesująca, ale usiądźcie, żebyście na spokojnie to zrozumieli, bo bardzo dużo było pytań na streamie i sporo osób chyba nie rozumiało, o co w tym dokładnie chodzi. Cipsoft zapowiedział, że planuje wprowadzić multi-action bary. Jeżeli źle to powiedziałem, oczywiście parafrazuję. Chodzi o to, że będziesz mógł trzy rzeczy podporządkować pod jednego hotkeya.
I uwaga, tutaj nie o to chodzi, że jak klikniesz tego jednego hotkeya, to te trzy rzeczy robią się naraz. Tutaj musisz dobrze to rozplanować, ponieważ jest pewna priorytetyzacja tych działań. Czyli masz pierwsze miejsce, drugie miejsce oraz trzecie miejsce tego hotkeya. No i na przykład, jeżeli grasz rycerzem i chciałbyś sobie walić combo takim rycerzem, no to wiadomo, że na pierwsze miejsce musisz dać Exori Gran, bo to jest najważniejszy czar, który musisz puszczać zawsze, jak nie masz CDK. Potem dajesz sobie Exori, a na trzecim miejscu możesz spokojnie dać Exori Mas. No i teraz jak to działa? Jeżeli ja sobie to striggeruję tutaj na ten boczny przycisk myszy, z myszy Red Dragona, która jest najlepszą myszką na świecie, bo mam z nimi współpracę, link do takich myszek jest w opisie ze zniżką. <laughs> To zobaczcie, jak ja sobie podepnę tutaj Exori Grana, Exori oraz Exori Mas, no to puszczam cyk. Leci teraz Exori Gran, no i na niego jest CDK, więc jak znowu to kliknę, to triggeruje się kolejna akcja, która jest na drugim miejscu. Czyli cyk, leci Exori, no i mam teraz CDK na Exori Grana, mam teraz CDK na Exori. No to na trzecim miejscu co jest? Exori Mas, więc jeszcze raz klikam i mi się wchodzi Exori Mas. No i teraz się kończy cedek z tego, co kojarzę na zwykłe Exori, to jeszcze raz klikam, jest zwykłe Exori. No i teraz się kończy cedek na Exori Grana, znowu klikam ten guzik i wali ci Exori Grana. Czyli możesz przyporządkować sobie całe combo praktycznie pod jednym przyciskiem, dzięki czemu oczywiście bardziej możesz się skupić na leczeniu, bardziej możesz się skupić na, nie wiem, domanasowaniu, bardziej możesz się skupić na zbieraniu lota, bardziej możesz się skupić na tym, żeby wykręcać jeszcze lepsze liczby, więc ja tutaj uważam, że czy to casualowi gracze, czy gracze, którzy no już mają sporo doświadczenia w tej grze, nie zaznają tylko ulgi pod kątem mniejszej koncentracji nad właśnie puszczanym combo, bo nigdy się nie pomylą. Jeżeli dobrze ustawisz sobie takiego hotkeya, no nie ma opcji, że walniesz źle combo. No wiecie, jak to jest, no jak ktoś gra rycerzem czy innymi profesjami, no czasem no coś źle klikniesz, źle poleci, nie wiem, pomyślałeś, że akurat skończył się cedek na Exori Grana, a się nie skończył, walisz coś innego, wiadomo, o co chodzi. Tutaj się nigdy nie pomylisz, przez co zawsze będziesz idealnie te combo walić. Jest to bardzo wygodna rzecz, jeżeli chodzi o rycerzy, jeżeli chodzi o monka. Ja już nie mówię nawet o magicznych postaciach. Stary, walisz sobie Exori Wischura, walisz sobie Flama i walisz sobie Wisluxa tutaj i człowieku, ja PD, no masz elegancko całe combo pod jednym guzikiem, możesz się skupić na movemencie, latać tego, awaska jeszcze rzucisz tam, gdzie masz oczywiście kursor myszy, no coś fenomenalnego.
Oczywiście znajdą się sceptycy, którzy powiedzą:
Strojny, ja pierdolę, ta gierka spada na psy, przecież już teraz nie trzeba nawet palcem drygnąć, żeby jakkolwiek grać w tę grę. Jest za łatwo, łełe.
kurwa, od 10 lat tak gadasz, już przestań tak gadać. Jeżeli budujesz poczucie własnej wartości na tym, czy dobrze grasz w tę grę, czy nie, idź na spacer, dotknij tej trawy. Ta gra po prostu dostosowuje się do takich graczy, jakich Tibia musi niestety pozyskiwać. Stary Kowalski po 30, który ma dwójkę dzieci, 2-3 godziny w ciągu dnia, gdzie on ci będzie, człowieku, maksymalizować robienia combo albo jakiś... No niestety, to już nie są te czasy. Musimy zdać sobie sprawę, że Tibia idzie w kierunku, no, pewnej automatyzacji. No, czasy się zmieniają, Tibia się zmienia. Jak ty spojrzysz w lustro, to też wyglądasz inaczej niż 15 lat temu. Dajmy się tej Tibijce rozwijać. Jak widzimy, zmiany nie są najgorsze. Ja osobiście jestem bardzo podekscytowany, no bo no nie jestem najlepszym graczem, więc będę mógł swoje, no, niskie umiejętności gdzieś tam podwyższyć pod płaszczykiem właśnie tej automatyzacji. Dużo osób mówiło, że właśnie takie myszki z bocznymi hotkeyami już nie będą przydatne. Ja uważam, że będą, bo można tutaj striggerować o wiele więcej innych rzeczy, no nie wiem, choćby nakładanie, ściąganie ekwipunków, ringi, amulety, wiadomo, można tutaj się bawić. Ale moi drodzy, czwarta zapowiedź, naprawdę mocna. Uważam, że no wali z haubicy ten Cipsoft i jak spojrzycie na ten Upcoming Next, oni zawsze dają taką iskierkę tego, co będzie w kolejnym teaserze, no to tam jest napisane Hunter's Delight, czyli rozkosz łowców, myśliwego, jakkolwiek. Także no tutaj nic innego mi nie przychodzi do głowy jak rework tasków, rework, o którym już gadam i gadam od dobrych kilku tygodni. Jeżeli to wezmą pod uwagę, jeżeli naprawdę ten Grizzly Adams będzie rozbudowany, albo te hunting taski spraya będą jakoś przebudowane, niech oni coś z tym zrobią, naprawdę. I możesz wbijać bestiarkę to robiąc, i możesz, stary, expić sobie robiąc jakieś taski. No przecież OTS-y żyją tymi taskami, to jest coś, co naprawdę gracze lubią i widzę, że naprawdę znalazłoby to wielu fanów. Mam nadzieję, że się dowiemy chociaż w piątek, jakaś delikatna zapowiedź będzie. Jak nie, musimy czekać niestety do poniedziałku. No, ale mam nadzieję, że w piątek dadzą już jakieś info. Wy również dajcie info w komentarzu, co myślicie na temat tych zmian. Jeden prawdziwy i mocny wniosek z filmu jest taki, że Cipsoft, Tibia, cała ta gra idzie w stronę no pewnej automatyzacji. Miejmy nadzieję tylko, że na tych dobrych krokach, punktach się nie skończy. Dziękuję wszystkim za uwagę, trzymajcie się i do zobaczyska i sympatyczne tibijskie papa.